Konie ruszyły. Ładnie złapał start Perfektor. Perfektor i on prowadzi, na drugiej pozycji Anadero. Na trzeciej tam jest blisko Destino. Pozostałe konie, stawkę zamyka Velaskes. Nadal Perfektor dyktuje dość mocne tempo, na drugim miejscu Anadero. Tu się nic nie zmienia. Tam w czołówce jest także Mujahid. I ostatni Velaskes, chociaż tam już Elefendi również z tyłu galopuje. Do celownika pozostało jeszcze 1300 metrów, a Perfektor wzmacnia tempo. Perfektor, na drugiej pozycji jest Destino, wyszedł na drugie miejsce Destino, na trzeciej galopuje Anadero, na czwartej jego towarzysz stajenny Pernod. Za Pernodem to galopuje Oreira. Oreira. Za Oreirą Velaskes i z tyłu dwa konie to Mujahid oraz Elefendi. Cały czas Perfektor prowadzi i utrzymuje dobre tempo. Na drugiej pozycji galopuje Destino. Perfektor, Destino to jest czołówka. Dalej dwa konie janowskie, za nimi Velaskes. A z tyłu już jest Elefendi. I na prostą wyprowadzi Perfektor. Perfektor, Destino. Polem finiszuje Velaskes. Kilka koni do celownika pozostało jeszcze około 500 metrów. Perfektor, polem Velaskes. Na razie te dwa konie i Destino tam jeszcze nieźle przy bandzie. Perfektor, Velaskes. Velaskes, Perfektor, Perfektor, Velaskes. Perfektor ma przewagę. Jeszcze 200 metrów do celownika. Perfektor z Velasquezem. Jeszcze 150 metrów. Perfektor utrzymuje tę przewagę dość zdecydowanie i on na celowniku jest pierwszy. Perfektor, Velaskes, Destino na czwartym miejscu Anadero.